Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj mam dla Was karty Tarota. The Sugar Skull Tarot Deck and Guidebook. Tak, David A. Ross jest autorem i Carolina Martínez, jak dobrze czytam, zajmowała się ilustracjami. Zobaczcie, jakie kolorowe, jakie niezwykłe obrazy i tło jest ciemne, co daje ogromny kontrast. Mi bardzo się podoba. Ciekawa jestem, jak Wam, jak Wasza opinia na temat tych obrazów. Tutaj mamy oczywiście powielone informacje, nazwa tarota. Tutaj już widzicie jakieś obrazy. Są one oczywiście bardzo specyficzne. Dla kogoś będą super, dla innej osoby może nie do końca. Jak zawsze. Druk tutaj jest, słuchajcie, tak drobny, że naprawdę bardzo, bardzo, dlatego przybliżę. Mam nadzieję, że pięknie ostrzy tutaj. Jeżeli ktoś z Was będzie sobie chciał przeczytać, zatrzymaj sobie na chwilkę i przeczytaj. Możesz sobie na telefonie zbliżyć też tekst. Ok, dobra, to idziemy, zobaczymy, co tu w środku, jak tu wygląda. Zobaczcie, jaka różowiutka, śliczna, powiedziałabym nawet malinowa troszkę wyściółka. Karty są ogromne. Zaraz Wam pokażę. Tutaj też mamy tą malinową wyściółkę. Ok, ale zacznijmy może jak zawsze od książeczki, a później Wam pokażę same karty. Ok, książeczka. Tak, taki przewodnik bardziej bym powiedziała. Zobaczmy, co tutaj mamy. Powtórzone informacje, to już mówiliśmy. Z tyłu nie ma żadnego już. Tak, aha, i wydawca jest Tiller Press. Ok, i ja mam wydanie z 2021 roku. Ok, why a Sugar Skull Deck? Dlaczego tak się nazywa? Tak, no tutaj dużo tych meksykańskich naleciałości, temat tequili się tu pojawia na przykład. Jakieś hiszpańskie tu tematy też. Tak, zobaczcie, Mexican Culture and Traditions. I tam właśnie w tych tradycjach czaszki, czy w ogóle ten kult La Santa Muerte jest bardzo jeszcze kultywowany. W związku z tym tutaj ten tarot jest gdzieś taką celebracją tego tematu, prawda? Tak, no i tu na początku mamy wyjaśnione oczywiście, jak się przygotować do czytanka. Tutaj mamy już jakieś rozkłady. Najpierw mamy rozkład na 3 karty.
Później mamy rozkład Celtic Cross, czyli krzyż celtycki. Później mamy The Sugar Skull Spread, czyli taki oryginalny jakby do tego tarota rozkładzik. Następnie mamy już opisane wielkie arkana. O, zobaczcie, tu już jest pierwsza karta. Tak one właśnie wyglądają. Zaraz Wam pokażę. Mamy tak, na temat każdej karty. Na przykład jest głupiec i tutaj mamy troszeczkę opisane, co widać na karcie, prawda? Później mamy basic definition, czyli taka podstawowa definicja, opis jakby tej karty, jej znaczenia, prawda, co tutaj wnosi. I później jest reverse definition, czyli jeżeli ktoś by chciał czytać z rewersami, czyli z odwróconymi kartami, to też tutaj jest podpowiedziane. No i jest tu oczywiście kilka zdań na temat tego, czym jest głupiec, jaką energię wnosi, jakie to są podpowiedzi, prawda? Jaka to jest energia. Tak, no dokładnie, czyli tak kilka słów mamy na temat danej karty. No i to jest przeprowadzone przez każdą, kochani, oczywiście z wielkich arkan. Zobaczmy sobie dalej. Następnie mamy małe arkana, the minor arcana. I tutaj tak, jest wyjaśnione połączenie, więc też fajnie. Na początku zobaczcie, mamy te wszystkie symbole rozrysowane, które się pojawiają na kartach, a później mamy połączone. Na przykład, że buławy zawierają ogniste znaki, że lew, strzelec, baran, prawda? I że to jest praca, energia, pasja na przykład. Więc fajnie, jak ktoś zaczyna, czy ktoś sobie chce utrwalić te informacje, one są tutaj powielone, można sobie poukładać. Później mam kielichy, miecze, pentakle, czyli klasycznie. Mamy króla, królową, rycerza i page, czyli pazia, czyli też klasycznie. Tak. Ok. I widzę, że identycznie jest zrobione, czyli też opisane troszeczkę tutaj. Czyli dużo jest tutaj w tym opisie początkowym na temat każdej karty względem tego, co jest na obrazie, więc też będzie tutaj przybliżona nam troszkę ta tradycja, kultura właśnie La Santa Muerte, kultura Meksyku, prawda, i tego tematu, więc fajnie, fajnie, coś innego, coś nowego, można się czegoś dowiedzieć o świecie, prawda, o tej kulturze, tradycji, która tam jest kultywowana, celebrowana nadal. I tak to tutaj wygląda przez wszystkie pojedyncze małe arkana. Widzicie, że troszkę kolory się zmieniają w zależności od zmiany dworów.
Tu mamy już pentakle. Ok. I co tutaj mamy na końcu? Jeszcze mamy na temat autora i na temat ilustratorki. Tak, parę słów. No i tyle. Tyle mamy w książeczce. No dobra. Weźmy teraz tę smoczą wielkość, słuchajcie, kart. Zmierzę Wam, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Co to jest za smocza wielkość? 9 cm, słuchajcie, na centymetrów 14. Porównam Wam to <laughs> z taką klasyczną kartą. Już tu biorę klasyczną kartę tarota, zobaczcie. To jest dopiero różnica, prawda? To jest potężna, zobaczcie, różnica. Tak, więc trzeba być przygotowanym na to, że te karty tarota mają wielkość dużych kart orakli. I jeszcze jeden temat, który no, niektóre osoby zauważały i podkreślały. Tutaj zobaczcie, mamy bardzo ostre krawędzie. Nie ma czegoś takiego właśnie jak w tych innych, gdzie jest, prawda, ścięte. Ale jeżeli komuś by to przeszkadzało, ponieważ tu nie ma jakiejś wielkiej laminacji, można by kupić ten taki katerek, czyli ten do przycinania rogów, prawda? Na Amazonie na przykład można to, wiem, albo w jakimś papierniczym i sobie po prostu przyciąć troszeczkę te różki i już jest ok. Oczywiście, jeżeli to komuś przeszkadza. Bardzo mi się podoba ta rameczka naokoło złożona z gwiazdeczek ośmioramiennych. Ja taką gwiazdeczkę sama rysuję często. Niektórzy jak zaczynają, prawda, jakieś tam coś wypunktowują, robią kropeczki, a niektórzy takie gwiazdeczki, więc ja jestem w grupie tych osób, które robią te gwiazdeczki, dlatego je uwielbiam. No i zobaczcie, z drugiej strony one też są, czyli ta rameczka jest bardzo ładna. Natomiast znam osoby, które, ponieważ te karty były dla tych osób za duże, przycięły sobie właśnie w ten sposób i jest też taka możliwość, no ja bym tego nie robiła, bo w moim postrzeganiu one mają dużo uroku właśnie w taki sposób, w jaki są zbudowane. No są ogromne, no to trzeba się z tym liczyć, ale czy te 5 mm z każdej strony, czyli w sumie centymetr, aż tyle da, pomoże? No może komuś tak. Także tu każdy musi się zastanowić, czy chce sobie przyciąć je do mniejszej wielkości, czy też zostawić w takiej formie. Zobaczcie, jakie ogromne obrazy. I te kolory tutaj, barwy, one też mają ogromne znaczenie, bo w całej tej kulturze, tradycji właśnie Meksyku, też La Santa Muerte, tam kolory są bardzo ważną częścią tej całej celebracji, tej tradycji, więc warto też się dowiedzieć, jakby się chciało pracować właśnie czy z tymi kartami, czy ogólnie z tym tematem, Jakie znaczenie mają te kolory, prawda, dla tych osób. Ja nagrałam taki materiał, słuchajcie, na temat La Santa Muerte, że tak powiem pierwszą część, bo myślę nagrać jeszcze kolejną część, bo mam kolejne książki i tam jest właśnie tarot Santa Muerte i jest książka na temat Santa Muerte po polsku, więc jak ktoś by chciał, wrzucę może tu linka pod spodem, pod tym materiałem, także szukajcie w opisie albo w komentarzu linka właśnie do materiału, który mówi na temat Santa Muerte, prawda? Kto by był zainteresowany. Ok, a tutaj zobaczmy sobie już karta po karcie. Zobaczcie, mamy głupca. Tło jest cały czas takie ciemne, dzięki czemu te kolory są takie do przodu wypchnięte, prawda, kontrastowe. Tak, jak widzicie, na każdej karcie mamy napis na dole, nazwę karty i u góry jest nota numeryczna już wartość. Tak. I mamy cesarzową. Następnie pojawia nam się cesarz. Dobrze. Teraz mamy, kochani, pustelnika. Karta kochankowie. Zdecydowanie są to specyficzne obrazy, których estetykę trzeba lubić, prawda? Trzeba to lubić, żeby móc cieszyć się tymi obrazami, z nimi rezonować i z nimi pracować. Jak ktoś lubi właśnie takie meksykańskie klimaty, to tu się ucieszy. Patrzcie, pustelnik, ta zabawa kolorami, właśnie zabawa, połączenie tych kolorów tutaj mi się bardzo podoba. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, czy też zwracacie na to uwagę. Zobaczcie, koło fortuny i rosyjska ruletka, prawda? Mamy to koło ruletki. Także w sumie nie wiem, czemu powiedziałam rosyjska ruletka. No, ruletka. <laughs> Tak, bo rosyjska to jest chyba troszkę inna. No dobra, sprawiedliwość i tutaj też ciekawie to pokazane. Mamy wisielca. Jak widzicie, wszędzie te czaszki tutaj się pokazują. Dlatego są to bardzo dobre karty właśnie, żeby popracować sobie z kultem Santa Muerte. A jeżeli się nie lubi za bardzo tych takich szkieletów, kościotrupków, prawda, typowych, to te karty są świetnym rozwiązaniem, powiedziałabym.
bo są bardziej w moim postrzeganiu delikatne, wyciszone, prawda? Takie miękkie, ciepłe te obrazy, subtelniejsze, powiedziałabym. Wiadomo, że to wszystko łączy się z wrażliwością każdej osoby. Każdy musi do siebie dobrać. Ja zawsze mówię, że na temat gustów się nie dyskutuje, prawda? Każdy ma swój i kropka. Słoneczko też piękne. Bardzo mi się podoba artystyczna oprawa właśnie tych kart. Nie wiem jak książeczka, bo muszę przyznać, że jeszcze nie miałam okazji poczytać. Ale jak tak rzuciłam okiem, to wydaje mi się, że tam jest kilka ciekawych rzeczy, którymi można by się zainteresować. Tak. No i mamy buławy, kochani, czyli pierwszy dwór ognisty. Tak jest. Dwójeczkę buław. To jest trójeczka. I wszędzie te czaszki są widoczne, prawda? Ale takie właśnie plastyczne, jak mówię. Dajcie znać, co myślicie o tych kartach, jak je widzicie, jak postrzegacie, czy byście kupili tego rodzaju karty. Oczywiście, jeżeli gdzieś będą tutaj, wiecie, w tych sklepach, z którymi współpracuję, na pewno wrzucimy Wam z Natalią linki. Szukajcie w komentarzu czy w opisie. Natomiast jeżeli nie będzie, no to znaczy, że w tych sklepach nie ma i trzeba po prostu szukać, buszować. I zawsze polecam te sklepy typu na przykład Amazon, prawda, albo Libristo. To są sklepy, gdzie faktycznie można znaleźć jakieś też może rzadziej występujące karty, prawda? Tak, mamy 10 buław, mamy pazia, rycerza buław. Królowa, zobaczcie, jak fajne te, no mi się przynajmniej podoba ten taki obrazek, prawda, on mi się kojarzy z jakąś książką na przykład dla dzieci i jakaś opowieść, prawda. Tak, bardzo mi się to podoba, bo jest to zmiękczone wszystko, gdzieś tutaj może trochę ten Rider Waite jest widoczny na swój sposób, ale jednak są tu dołożone też inne pomysły jeszcze, inna perspektywa, co jest super fantastyczne. Mamy kielichy teraz. Inna kultura tu jest widoczna właśnie. Jest to też piękne, na pewno jest to świetna talia dla kolekcjonerów.
Szczególnie tutaj u nas w Europie, bo wiadomo, że w tamtym obszarze to pewnie są bardzo popularne te obrazy tego typu, ale tu u nas w Europie, w Polsce nie są one aż tak popularne, więc myślę, że jest to fajna pozycja w kolekcji, prawda? Nawet jeżeli się nie chce pracować z tego rodzaju kultem, tradycją, to czasem tak przejrzeć, poczytać, to myślę, że to jest bardzo ciekawe. Tak jakby się troszeczkę podróżowało, prawda? Takie, tak, byśmy wyruszyli w jakąś podróż tutaj właśnie po meksykańskich ziemiach. Dokładnie. 9 kielichów. 10. Jak widzicie, no trochę to odbiega nam od tej klasyki, którą mamy, ale to przez to jest ciekawsze w moim postrzeganiu oczywiście. Tak, mamy rycerza kielichów, mamy królową. I też mi się podoba, że te kształty tych ludzi tutaj są takie prawdziwe, naturalne. Czasem na kartach jest ta skłonność do takiego, prawda, deskowania ludzi, jak ja to mówię. Mamy miecze, kochani. Co mam na myśli? Że ludzie wyglądają jak takie, wiecie, wysuszone modelki, prawda? Wszyscy. Przecież to nie jest prawda. Tutaj jest prawda pokazana w tym tarocie, na tych obrazach. To mi się podoba. Ludzie są różni, jedni są bardziej okrągli, drudzy są bardziej wysmukli, jeszcze inni kościści, prawda? To jest zupełnie naturalne i to powinno być zawsze pokazywane, w moim postrzeganiu oczywiście, bo wtedy mamy poczucie, że patrzymy na prawdziwy obraz świata, prawda? A nie jakiś taki wydumany, iluzoryczny. Tak, chociaż tu z tymi czaszkami to też taki, prawda, troszkę bajkowy obraz, ale przynajmniej kształty ciał są prawdziwe. Tak. Dajcie znać, kochani, jak tego rodzaju karty tarot przemawiają do Was. Czy ktoś z Was może ma już tego tarota, może już pracujesz z nim. Jak Ci się pracuje? Czy te rogi faktycznie ostre Ci przeszkadzają? Czy jest to coś, do czego można przywyknąć na przykład? Mamy królową mieczy.
Mamy króla. No dobrze, i teraz robimy już sobie pentakle. Zobaczcie, kolory nam się zmieniły na takie pomarańczowo-czerwono-fioletowe. Jeszcze żółty też tu jest oczywiście. I taki też cielisty bym powiedziała, nie wiem jak to nazwać. Brzoskwiniowy może, o, dokładnie. Tak. 3 pentakle. Mamy 4. 5. Bardzo jestem ciekawa, co napiszecie, kochani, tutaj. Jak Wam się te karty podobają. 7 pentakli. Mamy 8, 9, dziesiątka. Tak. No i powoli tutaj dobiegamy sobie do końca kart. Także jeszcze sobie ocenimy na końcu teraz. Ocenimy sobie. Teraz tak. Laminacja tu jakaś jest, ale nie ma jej dużo. Natomiast, ojej, są dosyć ciężkie, powiem Wam, więc papier jest dosyć ciężki. Jeżeli chodzi o twardość, są dosyć twarde. To jest, tak powiedziałabym, porównując, na przykład zawsze porównuję z tym tarotem. O, ale kartę wzięłam, zobaczcie. Z tym pozłacanym tarotem królewskim, prawda, to on jest twardszy od tego, ale niewiele. Może przez tą laminację, bo tu jest duża laminacja, one są, prawda, zobaczcie, świecące. Natomiast te są, jak widzicie, prawie matowe. Są troszeczkę śliskie, więc tasować się powinny dobrze, ale nie mają tej laminacji aż tyle, więc troszeczkę są większe, ale to i tak jest naprawdę turbo dużo, słuchajcie, bo na przykład jakby porównać z tymi kartami, prawda, z tymi mniejszymi, bo tu wzięłam, wiecie, te duże, prawda, a te są te angielskie, to one są bardzo miękkie w porównaniu do tego, więc myślę i czuję, że długo wytrzymają. Jeżeli chodzi o brzeżki, oczywiście, że się będą z czasem łuszczyć, to jest normalne i naturalne, ale fajnie jest to zrobione, że jeżeli się zaczną, to powinny na zewnątrz najbardziej, bo tutaj się troszkę podnosi, czyli na zewnątrz to jest jakby przycięte super.
Ile bym tu dała, słuchajcie? <laughs> No, ja myślę, że dam 10, wiecie, jakoś ja trwałość, bo czuję, że one są naprawdę mocne i co więcej, te wszystkie tu ramki, rameczki dają nam możliwość przecinania tych kart naprawdę wielokrotnie, zanim tak naprawdę to ja uważam, że jakby ktoś nawet męczył je super, to przecinając po 2 mm za każdym razem, na całe życie mogłyby wystarczyć. Naprawdę, te tyły są też niezwykłe. Podobają mi się bardzo. Takie stare złoto jakby na czarnym tle. Także 10 tam. Natomiast ta druga nota, prawda, że prace plastyczne, zaangażowanie tutaj ilustratorki i tak dalej. No na pewno jest to coś innego, inna kultura, inna tradycja, coś, czego może my Polacy nie do końca tutaj jakby rozumiemy, nie do końca ogarniamy, ale przez to można się zagłębić w coś innego, w coś nowego, więc 10 nie dam, bo aż tyle nie czuję, ale z 8 punktów to na spokojnie dam, bo czuję, że tu jest dużo wartości w tym. No i przede wszystkim to, że możemy poznać inną tradycję. To jest w moim postrzeganiu ogromna wartość tutaj. A my Polacy powinniśmy pozwolić sobie na to, żeby się otwierać właśnie na świat, na to, co świat wnosi, jakie możliwości, co reprezentuje, jakie są kultury, jakie są tradycje, jakie są celebracje właśnie, różne religie. To jest fajne, jak sobie pozwalamy na to wyjście do świata. Więc ten tarot dla nas, Polaków, to jest takie wyjście do świata, poczucie tego troszeczkę z innej strony. Tak. Tyle dzisiaj, kochani. Dajcie znać, jak Wam się ten tarot podoba, czy byście kupili, czy byście pracowali, może już pracujecie. I oczywiście, jeżeli ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz przypomnę, tym kultem La Santa Muerte, żeby cokolwiek na ten temat usłyszeć, to mówię o tym troszeczkę właśnie przy okazji materiału, gdzie jest recenzja samych kart Tarota Santa Muerte, plus ta książeczka właśnie, którą mam, to jako pierwszą, i tam te karty na końcu też pamiętam, że troszeczkę pokazałam, także jakby ktoś chciał tam wrócić i sobie przypomnieć, będzie link, wrzucimy z Natalią pod spodem, także zapraszam, kto by miał ochotę, a dzisiaj mówię Wam już, kochani, do widzenia, cudownie, że byliście, jak zawsze utulam mocno, do usłyszenia, pa pa.